Portret Henryka Walezego, który namalował Waldemar Świerzy, można powiedzieć, nie bardzo się różni od portretu, jaki stworzył Jan Matejko. Niby ten sam układ, podobny układ twarzy, bogata kryza, nakrycie głowy, ale u Jana Matejki widzimy władcę, podejrzewamy trochę, że jemu bliżej do kobiecych ruchów niż do takich męskich zawodów, walki, do muskulatury. Jest subtelny. Natomiast przyglądając się twarzy, którą namalował Waldemar Świerzy, czytamy w niej to, co opisywali historycy, że Henryk Walezy był przystojnym mężczyzną, dobrej budowy, pięknej budowy. Jeden z kronikarzy zachwycał się jego dłońmi, lubował się w perfumach, lubował się w strojach i nagle dostrzegamy w uchu pięknie namalowany, błyszczący, <laughs> może nawet trochę za duży kolczyk, który miał podkreślić właśnie to, co opisywali, opisywali historycy i kronikarze, że na dworze pełno było wypindrzonych panów, pełno było mężczyzn, którzy okazywali się kochankami króla. I to wszystko widać w twarzy. Twarz umęczona, z-, przeorana nałogami i w tym wszystkim, w tej całym majestacie najbardziej drażni ten uśmieszek, ten cyniczny uśmieszek mówiący o tym, zobaczcie, taki jestem.